Nieoszlifowany diament. Nieoszlifowany diament. Na początku miałam nic, wyśmiewana aż do sił. Teraz kartę odwróciłam, zbieram brawa i wygrywam. Dumna mogę być, to fakt, tą ikonę zna już świat. Me ambicje coraz wyższe, nie zatrzymam się i tak.
Ludzie mówią na mnie brzydka i im chyba coś nie pyka. Jestem diwą, jestem piękna, to są fakty, nie zaprzeczam. Mówią, nie mam potencjału, a ja doszłam do finału. Reflektory w moją stronę, życie jest jak wymarzone. Wymarzone.
Nieoszlifowany diament, nieoszlifowany diament. Mój potencjał, moja siła, po upadku czas zabłyszczeć.
Nieoszlifowany diament, nieoszlifowany diament. Szmaragd, rubin, szafir, topaz to początek nowy pokaz.
Nieoszlifowany diament, nieoszlifowany diament. Mój potencjał, moja siła, po upadku czas zabłyszczeć.
Nieoszlifowany diament, nieoszlifowany diament. Szmaragd, rubin, szafir, topaz to początek nowy pokaz. Sit down, baby, it's my time, baby, to shine, shine, shine so high, high, high. I can fly alone to my dream, come on. You see diamonds in my eyes, diamonds in my heart. I got everything what I want, now I sing la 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 la.
One, two, three, four, five, click, clack. I want just to shine like star, always last. Now I face, maybe you should look at me. I don't care what they say, this beginning of new me. Money in the pocket, gold at my waist. Living that dream, can't rise that twist.
Nieoszlifowany diament, nieoszlifowany diament. Mój potencjał, moja siła, po upadku czas zabłyszczeć.
Nieoszlifowany diament, nieoszlifowany diament. Szmaragd, rubin, szafir, topaz to początek, nowy pokaz.
Nieoszlifowany diament, nieoszlifowany diament. Mój potencjał, moja siła, po upadku czas zabłyszczeć.
Nieoszlifowany diament, nieoszlifowany diament. Szmaragd, rubin, szafir, topaz to początek, nowy pokaz. Wszyscy hejterzy na dno, na dno. Ja mam ambicje, patrz na to, na to, jak spełniam marzenia swe. Jestem jak diament, mienię się. Nieoszlifowany diament, nieoszlifowany diament. Kiedyś przygaszona byłam, teraz nie dam się wzywać.
Nieoszlifowany diament, nieoszlifowany diament. Dyplomów w pokoju pełno, ciężką pracą możesz wszystko.
Wiele w życiu już przeżyłam, nikt mnie więcej nie zatrzyma. To co było już minęło, nie wracamy już do tego.
Złote medale się mienią i zazdrościsz pewnie tego.
Nieoszlifo, nieoszlifo, nieoszlifowany diament, diament.